Siema, tutaj PLK Michała, to będzie pierwszy filmik z kariery Sunderlandem. Wybieramy sobie klub. Wygrał pod wczorajszym filmikiem o nazwie Tryb Kariery, wygrał Chudy PL25, który miał 4 łapki w górę. To było najwięcej. Później był Michał 16 000, 16 2000, miał dwie łapki i później był Osom Szymon 12, który też miał dwie łapki. Ale najwięcej łapek miał Chudy PL25, który wybrał Sunderland, miał 4 łapki. No i postanowiłem też zagrać tym klubem. No i tutaj sobie wchodzimy i jakieś w Eurolidze sobie zagramy może, tylko poszukam. O, zamiast Swansea. Nie, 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 nie. <clears throat> Zamiast Swansea, nie. Aha. Kurde, nie tak. Aha, D. Spoko. D, dobra, i wybieramy sobie Sunderland. Gdzie jest Sunderland? Tu mamy Sunderland. No i jesteśmy w rozgrywkach Euroligi. No i możemy akceptować. Używane składy domyślne. Stadion taki może być, ale ile, no, powiem, no nie, dobra, może być. Zastosuj i wyjdź. Będzie funty. Luźna. Długość powiedzmy 4 minuty pucharowe, będę grał tylko 5 minut i trudność meczu początkujący na razie będzie taki, żebym nie mógł go zniżyć. A później jak będzie łatwo, to zmienię na wyższy. Dobra, teraz nazwisko trenera, to imię, to jest Martin O'Neill. Sorry, że tak piszę, ale nie idzie tego przecinka do góry zrobić. No. A może to bym razem napisał? Nie. Odstęp jest lepszy. Kurde. Dobra. Narodowość on jest Martin. On też jest Anglia. Karnacja niech będzie średnia, sylwetka zwykła. Styl stroi, koszula i krawat, dres, garnitur. Dobra, koszula i krawat. Martin.
Dobra, dalej. Onej poprowadzi klub Sunderland. Liczę chociaż na czwarte miejsce. Albo na piąte. <clears throat> I dzisiaj pojawi się jeszcze filmik z Need for Speed Awarda, w którym będziemy zbierali diamenty i tak to będzie dziewiąty dzień akurat. Przesunięte, przesunięte. No i będę tak codziennie wrzucał filmiki z tego Worda, się postaram, jak zbieram diamenty. No i teraz co? Wchodzimy, wejdę sobie w transfery, kup zawodników jakiś, albo nie. Skład, zarządzanie drużyną. Formację już sobie zmienię na 4-3-3. Napastnicy by nam się jacyś przydali. L, P, L, P, L, P, L, P, P, P. Dobra, to kupimy dwóch napastników jakichś tanich, chyba że... O nie, mamy jakiegoś na ławie. Dobra, ten tu. Maclean zejdzie i Saha. A mamy jakiegoś na prawego skrzydłowego. Jakiegoś porządnego. Nie, no to będzie trzeba zakupić prawego skrzydłowego i prawego obrońca, chyba że mamy jakiegoś. Mamy Mars. Słaby trochę Mars. Dobra, to prawy obrońca i prawy skrzydłowy. <clears throat> Rola. Atak. Kurde. Nie. Cofnij. Minimalna wartość. Niech będzie od 70 do 100. Potencjał. Kurde. Uff. Dobra.
Nie ma? No dobra, tutaj będzie 0. O, Leonardo Damiao. Trochę drogi. Nie, poszukamy sobie taką kwotę do szacunkowa wartość. No, do 5 milionów. Lima. Trochę. Jest 20. O, 24. Bendtner. Nie, on jest na wypożyczeniu. <clears throat> On jest na wypożyczeniu chyba? No. Na wypożyczeniu w klubie Juventus. Diouf. Pytanie o zawodnika i teraz jeszcze nam został obrońca jakiś. Obrońca, prawy obrońca. I to było chyba na tyle z transferów. Glenn Johnson. Tani, ale dużą pensję ma. Ojej. Rafael. 30 tysięcy pensji ma, 5 milionów. Martin Kelly. Nie, dobra, kupimy tylko tego napastnika i sprzedamy kogoś. Carlos. Ty masz 30. O, Oshi, Oshi. Dodaj do listy transferowej. Carlosa też. Aha. Aha. To damy na wypożyczenie, to może się rozwinie trochę. G. Brown. Zainteresowanie ze strony Freiburga. No to go dodamy do tej listy. Saha. Saha też. Nie, ostatnio dołączmy. Dobra, więcej nie będę sprzedawał. Rozwiniemy może zawodnika na prawą obronę, to był Mars. Rozwiniemy go, no i by się go później sprzedało za wyższą kwotę trochę.
No i dobra, przesymulujemy te wszystkie spotkania. Na pewno nam tu przyjdzie kilka wiadomości. Nawet nie kilka, tylko kilkanaście. <clears throat> No. Oferta transferowa Wes Brown. Za 1,5 miliona. No i tak więcej na pewno za niego nie wyciągniemy, no to możemy go sprzedać. Dobra, kalendarz, dalej symulujemy. Nie chce mi się po prostu grać tych spotkań towarzyskich, tylko strata czasu. Oferta transferowa John O'Shea. Dobra, ciebie też sprzedamy. O ile się nie mylę, to on grał chyba w Manchesterze United. Chciałem... Dobra. Dobra, dalej. Zawodnik sprzedany. Roma, Aguero. Roma chce kupić Torresa, Aguero chce przejść do Bayernu. No dobra, Snyder dostał propozycję City. Co? Rooney do Bayernu? Coś mi się nie chce wierzyć, że taki transfer nastąpi. Ustaw, kurde. Kalendarz. Tak, symuluj. Kalendarz, a ten mecz to co? No, wygraliśmy 2-0. Z Hoffenheim zremisowaliśmy 2-2. A z nimi zwyciężyliśmy 3-1. Teraz tylko czekać na rozpoczęcie sezonu. Sebastian Larsson. Prawy pomocnik. Nie, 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 nie. 9 milionów. Dacie, będzie wasz. Jak nie dacie, nie będzie wasz. Bayern z nadzieją, że Falcao wkrótce do nich dołączy. O, jest do przyjęcia. No to dobrze. Więcej kasy będzie.
Przełożone spotkanie Swansea Sunderland. O, na 10 września ja. O, Hummels do United? No, może. Dobra, opuścił nas za 7,5 miliona. Przewidywania 11 miejsce. A kogo my chcieliśmy pozyskać? No, pytanie o zawodnika. Może go jeszcze kupimy przed pierwszym. Z Arsenalem pierwszy mecz. Dam im 7,5 miliona. Z Arsenalem, no. Nie będzie łatwo. Weźmy sobie konferencję. Sunderland, zmotywujmy nasz zespół. Szefie, wiem, że w okresie przygotowawczym nie szło mi najlepiej. Nie bez powodu czuję, że nie jestem w 100% gotowy, ale to już za mną. Jeśli będę w składzie na mecz otwarcia, to udowodnię swoją przydatność. Diofu, dalej szybciej odpowiadajcie. Oferta transferu przyjęta, ale i tak już nie zagra. Dam ci 27 milionów, 20%, a nie, kontrakt 3 lata i kluczowy zawodnik. Diouf, oferta transferowa. Oho! No dobra. <clears throat> Przykro mi, ale uświadomiłem sobie, że nie mogę już dłużej pozostać w tym klubie. Chcę się stąd wynieść w tym oknie transferowym. Zobaczymy, co pokażesz w tym meczu. Jak strzelisz bramkę albo asystę, to cię nie sprzedam. No i mam nadzieję, że <laughs> Zaszkowy. Dobra, gramy mecz. Poczekaj. Nie. Ustawienia zapisz. Sunderland. Dobra. Następny mecz. Zagraj mecz. Domowe, a wy... Nie. Wyjazdowe, a wy będziecie mieli domowe. Gramy na początkującym. Skład się prezentuje tak. Nie mamy jeszcze nikogo na... Nie mamy nikogo na prawego skrzydłowego, nie mamy.
Knot. Wybór wiadomości. Dobra, no i rozpoczynamy pierwszy mecz. Już od razu z góry mówię, że będą pełne mecze, nie będzie żadnych skrótów. Chyba że tam się podszkolę w skrótach i może będą kiedyś. Ale niczego nie obiecuję. No i rozpoczynamy nasz debiutancki mecz w Premier League. Tutaj PZP z Arsenalu, teraz z Sunderlandu. Mam nadzieję, że uda się to wygrać. Dobra. Komentarz mam wyłączony. Efekty mam włączone. Czyli tam kibiców mam włączonych. Ale jakby mnie było słabo słychać, no to wyłączę wszystko. Już wychodzimy z kontrą. Fletcher do Campbella. Campbell do Colbacka. Colback. Ładnie markuje, ale sam pokazywał. Przepiękna głowa. Podolski. Ramsey, przejmuje Max. Już do Barclaya. A i jak te napisy nad zawodnikami będą wam przeszkadzać, no to napiszcie, to ich nie będzie. Teraz w natarciu Sunderland. Campbell. Dośrodkowanie. Aj, przejmują. Zawodnicy Arsenalu, znaczy wybijają <clears throat> piłkę. Colback. Sisong. O, ładnie, ładnie. Oj, piętką chciał tam zaskoczyć Szczęsnego. Ale to mi się nie udało. Wałknął. I piszcie, czy chcecie jakieś serie z FIFA. No nie, z FIFA nie. Bo FIFA Ultimate Team nie będę nagrywał ani online. Po prostu ja mam takie coś, nie wiem, czy wy też tak macie, że jak ja chcę grać online, to muszę podać swój kod aktywacyjny, ten, który mam w pudełku. A tego kodu nie mam, bo gdzieś zgubiłem pudełko i nie mogę znaleźć. No i tego to nie mogę grać. Ultimate Team. Ach. O, wrzutka i jest 1-0. McLean. Przepiękna główka tego zawodnika. I prowadzimy z Arsenalem 0-1. Coś mi się nie chce wierzyć, żeby Sunderland tak wygrał. Żeby w ogóle, no nie no, prowadzić by prowadził, ale czy by to utrzymał, nie wiem. A czy ja utrzymam, to to się jeszcze okaże.
Premier League jest 38 spotkań do rozegrania, plus te pucharowe, plus moja Euroliga. To tak na jeden sezon by wyszło 60 odcinków. Może albo z 50 parę. Walcott stracił piłkę, Podolski też. Znowu Colback, teraz Sunderland wychodzi z kontratakiem. Przepiękna piłka do McLeana, McLean i mamy 2-0. 2-0 dla Sunderlandu. Cóż za dwie szybkie bramki. Pierwsza w 22 minucie, druga w 28. Ładnym, technicznym strzałem, niskim, zaskoczył Szczęsnego już po raz drugi. I znowu błąd Santi Cazorli, Fletcher, ale już złe podanie Fletchera. Ojej. Oj, Walcott stracił, ale jeszcze jest Arsenal, ale już nie ma. McLean, daleka piłka do Campbella, Campbell. Aj, niepotrzebnie mogłem podawać na skrzydło. Podolski poda do Santi Cazorli, Cazorla do Pastosa, ale przejmuje Carlos. Jakiś tam. Colback. Podaje do Fletchera. Fletcher zagrywa do McLeana, McLeana i Andres Santos przejmuje. Walcott wycofuje do tyłu. Wilshere podaje do Podolskiego, Podolski traci piłkę na rzecz Colbacka. Colback do Cissé, czy jakoś tak. Barclay. Barclay jeszcze przy piłce Sunderland. Colback podaje i wrzutka w pole karne, ale Andres Santos wybija. Coś mi się zdaje, że następny mecz zagramy na już zawodowców. Coś za łatwo idzie. Już dwoma bramkami prowadzimy z Arsenalem. I teraz może wygra. Barcelona przejmuje. No i koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 0-2 po dwóch bramkach McLeana. Oby się ten wynik utrzymał. To będziemy mieli sensację na rozpoczęcie sezonu Premier League. No dobra. Oj, złe podanie teraz. Nie wiem, tam piszę do kogoś, może do tych znanych youtuberów, co nagrywają FIFA. Ale wow, ale przepięknie to obronił. Wracając, popiszę do tam jakichś tych znanych youtuberów, którzy nagrywają FIFA, jak tam robić te skróty.
Bo skróty, nie ukrywam, byłyby lepsze. By mniej czasu zajmowały, więcej spotkań by było i mniej odcinków po prostu. Ale... I już mówię z góry, że w weekendy, to znaczy, że w niedzielę, albo jak się coś zdarzy, to też nie będzie w sobotę, ale będę was bardziej uprzedzał, będę pisał na YouTubie, jak nie będzie jakiegoś odcinka, jak nie wrzucę jakiegoś filmiku dzisiaj. Ale teraz Cazorla na trochę. Kogo mamy na bramce? Mignolet. No i tak, jak już mówiłem, będę nagrywał tego jeszcze z Need for Speed, ale o tym za chwilę, bo McLean, super! Sisegno. Sisegno. Oj. No to ja mówiłem wcześniej, będę nagrywał z Need for Speeda. To będą takie dzienne zawody, codziennie takie zawody są, że zbiera się diamenty. No i teraz Podolski stracił. Zbiera się diamenty, za to się dostaje reputację i tego. Reputację się za to dostaje i kasę. I będę też otwierał paczki tam za 60, za 100 tysięcy. Ale nie w każdym odcinku. Więc dzisiaj oczekujcie jeszcze filmiku z Need for Speeda. A tym razem atak Sunderlandu. Atakują, ale Vermaelen ładnie. Ale teraz błąd! Mars! Mars! I mamy 3-0. Hat-trick McLeana. Ależ tam był błąd Vermaelena. Vermaelen. No, chyba. To był Vermaelen. Nie, to nie był Vermaelen, to był Andre Santos. To był Andre Santos, proszę państwa. Tak jest, chciał tutaj wybijać jakoś przewrotką, co mu kompletnie nie wyszło. Zagranie Marsa do McLeana i przepięknie uderzył z piętki. I mamy 0-3 dla Arsenalu. Jak na razie to ładnie się ten mecz dla nas układa, ale za chwilę może być gol Podolskiego. Nie, Podolski się poślizgnął i nie zdołał wykończyć tej akcji. Callback, callback. Kurde, chciałem zamarkować, ale złe przyciski nacisnąłem. I proszę państwa, będziemy mieli chyba sensację. O ile ten wynik się utrzyma. Bo Mogą odrobić. O, Vaughan zejdzie. Wejdzie Johnson. Zejdzie Colback i wejdzie Cattermole i zejdzie Sessegnon i wejdzie Kehler. Szczęsny daleko wybija, ale przejmują gracze Sunderlandu, ale tak nie do końca. Kurde, coś mi trochę klatkuje. Spadają mi FPS-y. Mars ładnie przejmuje. Mars, Colback do Sessegnon, aj. Chciałem tak zrobić taką sztuczkę, żeby go wyminąć i być sam na sam z pustą bramką. Ale to mi się nie udało. Mam nadzieję, może następnym razem. Ale Colback zagrywa, ale po co Sessegnon podskakiwał nad tą piłką. Ale teraz złe wybicie Szczęsnego i złe podanie Sessegnona. Za mocno trochę. Kto schodzi? T-Walcott schodzi, wchodzi Gervinho. Mars podaje do Johnsona, Johnson dojdzie, McLean, ściga się z Formalą. Czy tam nie było faulu? Moim zdaniem był i to ostry, i to był... Sędzia powinien od razu przerwać grę i dać chociaż żółtą kartkę. I mamy koniec pierwszego naszego meczu w Premier League. Arsenal 0, Sunderland 3 po trzech bramkach McLeana. No i mamy już 3 punkty na swoim koncie. Zawodnikiem meczu został Mars z notą 9,9. I będziemy chyba liderem. O, Stefan Sessegnon. 11 milionów. 11 milionów. I Chelsea. Na razie odrzucimy z Manchesteru ofertę.
A tutaj to nad Chelsea jeszcze się pomyśli. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy sprzedać albo nie. Ja sam zdecyduję, czy go sprzedać, bo ja za chwilę po tym odcinku będę nagrywał następny odcinek też z FIFA, żeby już jutro nie musieć. Żebym jutro już nie musiał. No i kurde, już jutro mamy drugi mecz w Premier League z Reading, który jest na szóstym, z Reading, który jest na szóstym miejscu w Premier League. Najwięcej asyst ma Holt, nie, tutaj ma każdy. Ej, jesteśmy na pierwszym miejscu w Premier League. Naprawdę wymarzone rozpoczęcie sezonu. Bo każdy by takie chciał wygrać w pierwszym meczu w sezonie 0-3 z Arsenalem, jeszcze na ich stadionie. No i to by było dzisiaj na tyle. Ja się z wami żegnam. Czekajcie jeszcze dzisiaj na odcinek z Need for Speeda. No i nara.